Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki, a dzisiaj zrobimy sobie co w następnych odcinkach. Sorry, że nie będę tutaj wam, nie będziemy omawiać na tej dużej naszej płytce, na której zwykle się widzimy, bo buduję dla was makietę. To też będzie w następnych odcinkach. Ale bez zbędnego cięcia mówię wam, że szykują się openingi saszetek, yy, openingi saszetek Harry Pottera. Yy, już sobie zacząłem otwierać i możliwe, że dzisiaj yy, lub jutro, najpóźniej jutro, wrzucę jeden lub dwa odcinki z właśnie tych saszetek. No a co my tutaj jeszcze mamy? D C. Też mam ich pięć. Harry Pottera wyjdzie akurat cztery. Ale zrobimy sobie y, takie o porównanie, która pierwsza saszetka będzie lepsza. Mm, na początku lub na końcu. Takie podsumowanko tych dwóch openingów. Okej, i co ja tam jeszcze wam będę y, niedługo recenzował. Trochę z takich eksperymentalnych serii, na przykład Lego Video. Y, To jest nowa seria, z tym jest aplikacja. Akurat nie wybierałem tutaj sobie pod względem figurek. Ta lama jest podstawowa, więc dlatego ją sobie pierwszą wybrałem. Ale w przyszłości możliwe, że będę kupować też inne na tak dużych wyce- przecenach. No i co, tutaj będziemy mieli tutaj bardzo fajne figureczki w tej serii. Jest już, jak mówiłem, chyba aplikacja. Taki duży klocek, w którym można nosić ta, y, takie o deseczki z pięknymi nadrukami, które chyba się jeszcze skanuje. Każda postać ma różny inny wzorek. Figurki są naprawdę przednie. Ta lama i tak nie jest najlepsza. Na pewno jak najszybciej zrobimy sobie to. Może nawet za tydzień.
Kolejną rzeczą, która się szykuje, to jak mówiłem, też taka nowa i eksperymentalna seria Lego Toys, czy tam Doys, Lego Dots, Dots. No i będziemy mieli tutaj takie fajne bransoletki i ramki, jakieś na przybory. No i właśnie wybrałem sobie coś chyba najbardziej reklamowanego. Coś czuję, że trzeba będzie z tym uważać, bo jak dotykałem to w sklepie, to pierwsze, które dotknąłem, to było jak coś tutaj gdzieś pęknięte. Więc będziemy z tym eksperymentować. No. Kolejnym zestawikiem. Kolejny zestawik też, też nie jest taki normalny. Wszystkie zestawiki dzisiaj będą nienormalne, niecodzienne. Yy, I jest to taki zestaw plus cztery z Lego City. Co mi tutaj się podoba? Ano ta, yy, ta Freya, która ma imię, yy, yy, numer katalogowy. Yy, ten samochód to nawet oni nie myślcie, że on mi się podoba, bo on mi się strasznie nie podoba. Te ogniki nowe są fajne. No i tak, to może coś w tym worze będzie troszkę ciekawe. No i co? Jeszcze w nie najbliższym czasie, bo trochę chcę się tym zestawikiem pozachwycać, że go w ogóle dorwałem. Jest to, ten zestawik jest chyba z dwa tysiące piętnastego roku, więc wow! Tutaj jest Kai. Jeszcze wtedy dostawaliśmy tego Kaja, tak jak w Legacy. Teraz to, no dobra, tutaj też dostawaliśmy Kaja. Ale teraz to już dosta-, ale teraz dostajemy już na przykład Kola, na przykład Jaya. No i w tym roku, z tego co wiem, dostajemy Lloydzika. I będziemy zostawać Miję. Niję. Wiecie, że już jest piętnasty sezon? Trzy odcinki. Możliwe, że już się pojawił na drugim kanale filmik. Zobaczcie se w karcie. Chyba że jak jeszcze się nie pojawił, no to za dzień lub dwa. No naprawdę mi się podoba bardzo ta figureczka. Miałem chyba z dwa, dwie figureczki.
Ale wiecie, miałem wtedy cztery lata. cztery lata, czwarty sezon. Yy, no i co zostawiłem na koniec? A to zostawiłem na koniec, że pamiętacie w poprzednim, co w następnych odcinkach, niedawno było, dosyć małe, dlatego robię teraz kolejne, tak szybko. Ale w nim strasznie się zdenerwowałem na takiego jednego sprzedawcę. Nie będę wam podawać ników, no ale spodziewajcie się jakiegoś zesta- tego właśnie zestawu za około miesiąc, bo teraz ja postanowiłem sprzedać to na Allegro. Będzie pewnie w, w troszkę wyższej cenie, bo już są święta, więc trochę się cieszę, bo mogę nawet wyjść, przyjść, przyjść na plus. No, na pewno ten zestawik się pojawi, nawet jeśli by mi się to nie udało. Chciałbym mieć ten zestawik, więc się nie bójcie. On się pojawi, no ale sprzedawca nie chciał, yy, nie chciał, żebym go, żebym nie chciał przyjąć reklamacji. Więc tyle miałem wam do powiedzenia. Zapomniałem, szykuje się jeszcze jeden niecodzienny filmik, a mianowicie opening saszetek Lego Ninjago starszej serii. Chcę zrobić to jak najszybciej, więc możliwe, że nawet przegoni video lub pojawi się w tym samym dniu. No i co? No kilka ich mam. Sześć. Tak. Akurat y, trafiłem. Może jeszcze z jakiegoś magazynu mi przybędzie. Yy, no ale co? Yy, lecimy do krótkiego podsumowanka. Podsumowując, bardzo, bardzo cieszę się z dzisiejszego dnia, bo w sumie mam same takie niecodzienne rzeczy, plus cztery, stary zestawik, nowa seria, yy, całkiem nowa seria, może jedynie trochę Harry Pottera już sobie, sobie pootwierałem, no ale tak to wszystko, wszystko nowość. Saszetki kolekcjonerskie Ninjago, to znaczy karty, tak trochę sobie otwierałem. No ale jeszcze raz wam wspomnę o tym prześwietnym, przedużym zestawiku, który niestety ma tutaj okropne wgniecenie. No ale ja go wam oczywiście zrecenzuję za miesiąc, mówię. Gdzie numer katalogowy? Wpiszcie sobie numer katalogowy.
Możliwe, że w przypiętym komentarzu jest link do aukcji. Ym, no więc to nie będzie już tak niestety, że y, ja wam y, powiem pierwszy. Ym, ale mówię, za miesiąc y, już się ten zestawik po, y, s- pojawi na pewno. Ym, no więc co? Na pewno czternasty sezon nie zakończy się na tych dwóch zestawach. No bo chciałbym mieć wszystkie i zbudować makietę. Pamiętajcie, że w tej czołówce powinna być też e, małe zdjęcie makiety. Może zrobię nawet tutaj gdzieś teraz przez pięć sekund, bo da się przez tylko pięć sekund. Okej. Okay. No to widzicie właśnie teraz, widzieliście początek tej makiety. Zdradzić nazwę czy nie? Nie. <laughs> Nie będę wam zdradzać. Ale powiem, że będzie dosyć zielona. I to tyle. Stąd wiecie, że będzie zielona. Będzie też trochę maszyn. No ale ja już się z wami żegnam. Pa!